Po co drzemać w ciągu dnia? Drzemka może kojarzyć ci się z lenistwem, spokojnym popołudniem i poobiednim nieróbstwem. Nic bardziej mylnego. W dzisiejszym czasach krótka drzemka jest uważana za najlepszy sposób na szybką i skuteczną regenerację sił. Zresztą nie tylko w dzisiejszych czasach, bo korzyści z niej czerpano już dawniej. Napoleon, Da Vinci, A. Einstein, T. Edison, J. D. Rockefeller oraz wiele innych wielkich umysłów świata zawdzięcza swoją sprawność umysłową drzemce w ciągu dnia. Dlaczego warto drzemać? Jest to zdecydowanie najbardziej efektywny odpoczynek. Aby się zdrzemnąć, potrzebujesz jedynie 20 minut. Nawet gdy padasz z nóg po całym dniu ciężkiej pracy, tak krótki sen da ci wielkiego kopa i energię na kolejne kilka godzin pracy. Będziesz mógł znacznie lepiej się skoncentrować, a twoje zmysły się wyostrzą. Zostało naukowo dowiedzione, iż regularne drzemanie znacznie obniża poziom kortyzolu, hormonu stresu, w organizmie, a co za tym idzie, mamy dużo lepsze samopoczucie w ciągu całego dnia. Odkąd zacząłem stosować drzemki, dużo mniej się denerwuję, a dużo częściej jestem radosny i pełny pozytywnej energii. Więcej na temat pozbywania się stresu przeczytasz w artykule Szybkie pozbywanie się stresu. Jeśli jesteś w trakcie nauki do egzaminu, drzemki świetnie wpłyną na działanie twojej pamięci i procesów zapamiętywania. Podczas snu dochodzi do konsolidacji śladów pamięciowych, więc to, czego się już nauczyłeś, zostanie silnie utrwalone w mózgu. A sprawność umysłowa odzyskana podczas takiego odpoczynku sprawi, że dużo łatwiej przyjdzie ci przyswajanie materiału już po drzemce. Drzemki w ciągu dnia mają zbawienny wpływ na zdrowie. Poza obniżaniem poziomu kortyzolu, o czym już wspomniałem wcześniej, stres jest powodem wielu chorób. Krótki odpoczynek w ciągu dnia zmniejsza ryzyko zawału, udaru, czy zachorowania na cukrzycę. Dodatkowo drzemka może być użyta jako substytut środków takich jak kawa czy napoje energetyczne, które również dają energię, jednak mają destrukcyjny wpływ na zdrowie. Wbrew temu, co niektórzy sądzą, drzemka zdecydowanie nie wpływa źle na sen w nocy. Wręcz przeciwnie, pozwala się później jeszcze lepiej wyspać. Warto tylko pamiętać, aby nie drzemać na 3 godziny przed pójściem spać. Jak zatem skutecznie drzemać? 1. Drzemki nie powinny być dłuższe niż 30 minut. Po tym czasie z fazy REM, Rapid Eye Movement, faza, w której mamy marzenia senne, wchodzimy w fazę głębokiego snu. Tak więc gdy obudzimy się po śnie dłuższym niż 30 minut, obudzimy się bardzo zmęczeni i powrót do dobrej formy zajmie nam kilkanaście minut. Śpiąc poniżej tej granicy będziemy pewni, że budzimy się pełni energii i natychmiast gotowi do pracy. 2. W związku z powyższym punktem warto jest nastawiać sobie budzik. Optymalny czas drzemki to ok. 20 minut.
Może on się różnić w zależności od stylu życia, dlatego próbuj różnych opcji i ustal, która jest dla ciebie najlepsza. Po pewnym czasie, gdy już wyrobisz sobie nawyk krótkiego drzemania, nie będziesz potrzebował budzika. Jeśli nie masz wolnych 20 minut, nawet 5 do 10 minutowa drzemka ma zaskakująco duże korzyści w zwalczaniu senności. 3. Zadbaj o to, aby w ciągu czasu przeznaczonego na drzemkę nikt ci nie przeszkadzał. Jeśli są w twoim otoczeniu hałasy, na które nie masz wpływu, włącz sobie spokojną muzykę relaksacyjną. Taka muzyka często nawet pomaga zasnąć i zapewnia przyjemną drzemkę. Warto również pamiętać o lekkim przyciemnieniu pokoju. 4. Żeby szybko zasnąć i nie tracić czasu na bezsenne leżenie, możesz wykonać jakieś ćwiczenie wizualizacyjne, które pomoże ci zasnąć. Możesz skupić się na swoim oddechu lub odliczać od 20 wstecz, obrazując przy tym każdą liczbę. Dobrym sposobem jest również całkowite skupienie się na jakimś przedmiocie i ciągłe go wizualizowanie. Jeśli myśli będą ci w tym czasie gdzieś uciekać, spokojnie, po prostu wróć do przedmiotu swojej wizualizacji. 5. Podczas snu spada temperatura ciała, więc pamiętaj o tym, aby przykryć się jakimś kocem lub po prostu ubierz się trochę cieplej. Jeśli chcesz zostać mistrzem swojego snu, koniecznie poznaj metodę spania w zgodzie z fazami snu, wstawanie a fazy snu. Weź też pod uwagę, ile zależy od twojego zarządzania czasem i ilości godzin poświęconych na odpoczynek. Zachęcam cię do skorzystania z kursu Zarządzaj swoim czasem, który pokaże ci, jak warto gospodarować swoimi cennymi minutami.